Słuchajcie, dzisiaj mam dla was bardzo ciekawą stronę. Stronę, która nazywa się Piękna Dziewczyna. I możecie tutaj troszkę ochłonąć, to nie będzie to, czego się spodziewacie. To będzie coś, co zostało mi podesłane, dziękuję przy okazji, ładnych parę miesięcy temu. I tak cały czas trzymałem to gdzieś z tyłu głowy, ale stwierdziłem, że warto byłoby się w końcu z tym jakoś skonfrontować. Zaznaczę jeszcze, że dużą część roboty w przeszukiwaniu zawartości tej strony wykonała osoba prowadząca twitterowe konto Cywilizacja Życia. I w znacznej mierze będę posiłkował się fragmentami, które zostały na to konto wrzucone jakiś czas temu. Sama stronka w założeniu ma być takim miejscem, gdzie młoda kobieta może wejść, żeby zbudować swoją wartość, odnaleźć odpowiedzi na nurtujące ją pytania, czy po prostu poukładać sobie trochę w głowie, według wartości proponowanych na stronie oczywiście. I myślę, że takim dobrym wprowadzeniem w klimat jest tutaj jeden z pierwszych cytatów, który był publikowany absolutnie wszędzie. Kobieta jest łasa na komplementy. Tak zaczynamy niezłą ściankę tekstu. Ale spokojnie, bo dalej jest wytłumaczone, że no jest łasa na komplementy, ale przede wszystkim chodzi o to, że jest księżniczką Boga. Okej, zaczyna się mocno, ale chyba warto zobaczyć takie konkretne treści. Poczekajcie, poczekajcie. Zanim wjedziemy tutaj z bombardowaniem was wątpliwymi treściami, w mojej ocenie, chciałbym dać wam taką fajną kontrę, żebyście mieli fajną możliwość spróbowania czegoś, co może będzie pozytywne, może będzie wzruszające, a może po prostu troszkę rozwinie nasz horyzont w taki pozytywny sposób. Dlatego, że sponsorem dzisiejszego materiału jest BookBeat. BookBeat to aplikacja z dostępem do tysięcy audiobooków i e-booków, które możecie pobrać na urządzenia z Androidem i iOS-em. A wśród samych książek dostępnych w ofercie znajdziecie popularne kryminały, moich ukochanych nędzników, czy całą sekcję poleceń dwóch typów podcast. I to jest moment, w którym zaczynacie się zastanawiać, który z nich jest miłośnikiem disco polo. Chociaż obawiam się, że wąs tutaj zdradza jednego z panów. Audiobook potrafi być świetną alternatywą chociażby do słuchania muzyki podczas treningu. Sam mam taki ambitny cel, żeby się w końcu na poważnie zabrać za siebie w najbliższym czasie, więc będę miał nawet okazję to wdrożyć do swojego własnego życia. A część z was być może chce na przykład podszlifować umiejętności językowe i tutaj BookBeat też się przyda. Dlatego, że możecie za pośrednictwem BookBeat wyszukiwać książki w najróżniejszych językach, a to na pewno pomoże z osłuchaniem się z wybranym przez was językiem obcym. A może dużo podróżujecie? Super! Dobrą wiadomością będzie dla was to, że książki można pobrać i słuchać ich w trybie offline. Jeżeli was zachęciłem, to sprawdźcie koniecznie ofertę, bo BookBeat ma do wyboru kilka różnych planów subskrypcyjnych, więc z pewnością znajdziecie coś dobranego pod wasze indywidualne potrzeby. A jeżeli chcecie się na początku przekonać, czy w ogóle warto, czy będziecie mieli wystarczająco dużo czasu na te książki, to mam dla was super wiadomość, bo z kodem B O S możecie przetestować BookBeat za darmo przez trzydzieści dni w pakiecie Basic, który umożliwi wam słuchanie przez aż dwadzieścia godzin. A żeby było wam wygodniej, możecie też po prostu kliknąć w link w opisie tego materiału. Dziękuję za sponsorowanie dzisiejszego materiału i wracamy do czytania. Tym razem może nieco bardziej specyficznych treści. No i tutaj mamy na przykład artykuł, który jest polemiką z działalnością, ogólnie rzecz biorąc, Ani Rubik. Bezpieczny Shreks to wyłącznie Shreks małżeński. Słuchajcie, można powiedzieć, że tym take'iem przekroczyliście Rubikon. Get it? Anja Rubik, Rubikon. Nie, no bo przecież nie ma czegoś takiego jak niechciana ciąża po ślubie, tak? Jak jest już ślub, to znaczy, że każde dziecko jest oczekiwane i zawsze to jest tak, że je planowaliśmy. Słuchajcie, każdemu rodzice tak mówią. A w dodatku, jak już włożycie sobie obrączkę na palec, to nie wiem, czy wiedzieliście, sprawicie, że jakiś ginekolog straci pracę. Bo dalej możemy przeczytać, zaczynając wcześnie zgłębiać owoc miłości, stajesz się dochodową pacjentką ginekologów i klinik leczenia bezpłodności. Powiedziałbym, że tutaj to już tak konkretnie powiało folią. Tą logikę można podciągnąć do bardzo wielu rzeczy. Chcąc poprawić swoją kondycję fizyczną, stajemy się dochodowymi klientami właścicieli siłowni i trenerów personalnych. Dbając o uzębienie, cholera jasna, dajemy zarobić tym zasranym dentystom. A w dodatku jeszcze producenci pasty do zębów mogą się na nas obłowić. A jak jeszcze, nie daj Boże, pójdziemy na wybory, to będziemy przyczyniać się do zarobku przedstawicieli trzody chlewnej. Najlepiej po prostu siedzieć na dupie i w ogóle nie korzystać z tych różnych dobrodziejstw dzisiejszych czasów, prawda? E, zakładam, że osoby odpowiedzialne za artykuł też nie korzystają na przykład z leków czy innych rzeczy, które mają nam ułatwiać życie. Nie no, bo przecież farmaceuci i producenci leków na nas zarabiają, no to lepiej już się katować, prawda? Czy tutaj naprawdę trzeba tłumaczyć, że te rzeczy są po to, żeby nam ułatwiać życie, a nie utrudniać? No ale słuchajcie, no przecież wiecie, że wyraźnie napisano w artykule, że dziecko nie jest niebezpieczeństwem dla kobiety, ale błogosławieństwem, ponieważ organizm kobiety stworzony jest do rodzenia. W końcu ktoś powiedział te dobre chrześcijańskie słowa. <laughs> Dziękuję. Jak już mówimy o błogosławieństwie, rozpoczęciu ludzkiego życia towarzyszy błysk światła. Wiecie, no jak rodzice wejdą do pokoju i włączą światło podczas waszego zbliżenia z drugą połówką, to może i będzie towarzyszyć rozbłysk światła. W innym przypadku to myślę, że to może być troszkę przesadzone. Wczesne współżycie nie jest dobre ani pod względem fizycznym, ani psychicznym. Zachorowań na S T D notuje się najwięcej między piętnastym a dwudziestym piątym rokiem życia. No i może właśnie dlatego to jest absurd, że rozmawianie wśród młodych dorosłych o dbaniu o swoje bezpieczeństwo dalej potrafi być niezręcznym tematem. Zakładam, że między innymi jest to zasługa takich artykułów jak ten, który właśnie czytam. Czy tego chcecie, czy tego nie chcecie, możecie sobie czarować rzeczywistość, ale młodych ludzi będzie po prostu ciągnęło do tych tematów. No to jest oczywiste, tak było zawsze. Pytanie, czy wolicie do tego podchodzić yy, poważnie, czy gadać o rozbłyskach światła i zmowie ginekologów. No bo wiecie, no teraz to świat jest zepsuty. A kiedyś po prostu nie rozmawialiśmy o trudnych tematach, więc ich nie było. Bo tak to działa, prawda? Właśnie dlatego ludzie świeżo po szkole średniej jeszcze niedawno temu musieli masowo mierzyć się z wychowywaniem dzieci. Ale przynajmniej nie musieli szukać włączników do światła po pokoju, no bo co chwilę te rozbłyski, z każdej strony rozbłyski. Cud życia. No to była taka polemika za nią Rubik. Natomiast moją uwagę jeszcze bardzo mocno przyciągnęła zakładka Q and A. No i jak sobie na nią tak zerkniecie, to na pierwszy rzut oka wydaje się wszystko okej, no nie można odetchnąć z ulgą. Takie standardowe zakładam pytania i standardowe zakładam odpowiedzi. Natomiast szybko zauważycie, że druga połowa tego działu Q and A jest poświęcona na odpowiedzi męskim okiem. I co jest w tym złego, że facet powie kobiecie, jak coś widzi? No zapewne nic, no bo tak samo w drugą stronę to działa i my jako faceci też często lubimy sobie posłuchać o tym, że warto sobie myć tyłek częściej niż trzy razy w tygodniu. Może nawet jak pogadamy z kilkoma kobietami, to się dowiemy, że lepiej jest nie zaczynać rozmowy na portalu randkowym od słów hej, odpiszesz. Szacun, jeżeli komuś się udało w ten sposób zacząć relację. Niezręcznie natomiast robi się, kiedy ogarniemy, że strona, która ma w założeniu podbudowywać kobiety, młode kobiety, bardzo młode kobiety, zawiera sekcję, gdzie grupa mężczyzn w większości bliższa już do mojego wieku tłumaczy kobietom, że ważne jest, aby były skromne, że Andrzeja lat dwadzieścia jeden odpycha zbyt pewna siebie kobieta, że Tobiaszowi robi się smutno, gdy myśli o powodach tego, że kobieta się mocno maluje, a Rafał z kolegami w szkole śmiali się z tak zwanych tapeciar. Możemy to poprawić jeszcze Grześkiem, niemalże moim równolatkiem, który oprócz tego, że to smutne, to, że się dziewczyny malują, twierdzi, że pokazuje to, że dziewczyny mają kompleksy i jedyne co mają do pokazania, to swój wygląd. Kurde. Grzesiu, Grzegorzu, panie Grzegorzu, tłumaczysz teraz prawdopodobnie czternastolatkom odkrywającym swój styl i to, jaką rolę pełni w nim makijaż, że to, co robią, jest smutne i świadczy o ich kompleksach. Grzesiek, daj im jeszcze kilka lat, bo w tym momencie wyglądasz jak taki podchmielony wujek na Wigilii, który knurzy coś tam o wyglądzie swojej siostrzenicy. Nie musisz jeszcze być mentalnie w wieku tego wujka, Grzegorz. Odpuść trochę. Moglibyśmy tutaj przytoczyć jeszcze więcej ciekawych przykładów, natomiast mam takie wrażenie, że to jest turbo mieszające w głowie młodym dziewczynom, że grupa w większości dużo starszych od nich chłopów przedstawia im listę wymagań co do ich charakteru i urody na stronie, która w założeniu ma budować ich pewność siebie, ich poczucie własnej wartości. No to jest po prostu smutne. No cóż, no, można powiedzieć, niezła stronka, co nie? Można się tak zdrowo poddenerwować. Tupnąć sobie nóżką można, może trochę można się pośmiać nawet, skringe'ować, no ale pewnie nie mieliście jeszcze takiego mocnego, takiego wiecie, solidnego. A to teraz was zostawię z takim małym bonusem na koniec. Słuchajcie, według informacji podanych na samej stronie, projekt dofinansowany został w konkursie Ministra Rodziny i Polityki Społecznej. Po pierwsze rodzina, na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Wartość finansowania dla prowadzącej projekt fundacji IWORIS wyniosła czterysta dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Całkiem nieźle, co? Także jakbyście się zastanawiali, dlaczego finalnie stwierdziłem, że em, chyba jednak chcę wykorzystać trochę czasu antenowego, żeby ponarzekać akurat na to, to już wiecie. Dziękuję jeszcze raz BookBeat. Jak chcecie znaleźć treści, które no, przynajmniej ja osobiście uważam za bardziej wartościowe od tego, co wam przedstawiłem, to myślę, że nie będzie problemu, żeby je tam znaleźć. Polecam jeszcze raz. Kształćcie się, kochani, bo nauka to potęgi klucz. Się teraz zapinam na ostatni guziczek. Pan profesor z YouTube'a, kuźwa. <laughs> Trochę Rafonix, trochę Radek Kotarski. Wpadajcie na Twitcha. Siema, dzięki, do nie wiem kiedy, pa.